Can it just be us tonight? Under the night sky, gonna make my skin rise. Can it just be us tonight?
Hej, witam Was w kolejnym vlogu. Już jestem gotowa. Co prawda nie wygląda, nie zapowiada się na to, <laughs> żebym była gotowa, bo nie mam tutaj zero makijażu. Nie było na to czasu. Zapowiada się kolejny gorący dzień, więc mam tylko skincare, przez to się też tak świecę, bo jeszcze musi się wchłonąć krem. I włosy wyglądają tak, jak wyglądają. Tutaj bez żadnej obróbki, bez żadnego filtra. Jeśli gdzieś jest bardzo gorąco, jest wilgotno, to moje włosy prezentują się tak. Co prawda wczoraj miałam warkocz, więc one też tak ani nie są proste, ani nie są właśnie zakręcone. Nie znoszę rozpuszczonych włosów w okresie letnim. Po prostu przeszkadzają mi podczas pracy, przeszkadzają mi podczas robienia czegokolwiek. Dlatego u mnie to jest taki must have, by sobie zrobić jakąś fryzurkę. Ostatnio cieszę się, że jest właśnie modny taki bardzo ulizany koczek. Bardzo podoba mi się kucyk jakiś do tyłu, ale wiecie, kobieta zmienną jest i kobieta lubi zmiany. Dlatego dzisiaj Wam pokażę też, jaką fryzurkę można sobie zrobić. Mam tutaj taki organizer, taki widzicie, pojemnik, gdzie mam wszystkie wsówki różnego rodzaju. I sama nie wiem, czy pokazać Wam właśnie taki bardzo prosty koczek, który często robię. Chyba bardziej jakiś taki troszeczkę gąfio, żeby on nie był aż taki, wiecie, nie mam dużo włosów, moje włosy są cienkie, więc zrobimy tak, żeby wydawało się, że tych włosów jest więcej. Oddzielam włosy z przodu w ten oto sposób. Widzicie, nie jest to jakieś nie wiadomo jakie równe. I zaczesuję resztę włosów w kucyk. Ja nie lubię suszyć włosów w okresie letnim, bo one już tak się niszczą. Chlor, słońce, wiatr. Podaję właśnie włosy na dużą próbę. I robimy takiego kucyka. Może być wyższy, może być niższy. Możecie potapirować sobie trochę te włosy, żeby wydawało się ich, że jest ich trochę więcej. O! I teraz powiem Wam, co zrobimy. Mam taką, widzicie, gąbeczkę, którą używam, żeby zwiększyć objętość. Nakładamy ją o tak, na kucyk. Teraz tapirujemy i zaczynamy robić koczka. Teraz się prezentuje nieźle. Bierzemy wsówki i zawijamy włosy tak, żeby to zakryć i przypinamy.
Teraz bierzemy włosy z przodu, zaczesujemy je. Możemy oczywiście je zaczesać tak, wiecie, żeby było to wszystko fajnie ulizane, ale ja lubię, kiedy się tutaj coś dzieje, kiedy te włosy są takie bardziej, widzicie, lekko luźne i coś się tutaj dzieje i zawiązujemy na koczek. To samo robimy z drugiej strony. Oddzielamy tak na pół i tak zawijamy delikatnie i spinamy z tyłu. I gotowe. Może nie jest to jakaś super idealna fryzura, ale na pewno jest wygodna, w miarę elegancka. Lecimy, bo muszę załatwić bardzo dużo rzeczy. Jadę najpierw po moją mamę, później jedziemy do urzędu, później musimy jechać do lekarza, no opowiem Wam później. Tak wygląda moja stylówka na dziś, sukienka, którą uwielbiam. Ona jest super, piękny kolor, naprawdę fajne jest to przeżycie. Tutaj sobie modelujemy to i regulujemy z boku. No jedyny problem jest to, że ona jak tylko usiądę, to bardzo się gniecie, bo ten materiał jakby nie było jest taki właśnie bardzo zwiewny. Do tego moje ulubione buty, uwielbiam te buty, takie cichobieżki. Już mają kilka lat, są trochę zniszczone, ale wciąż je uwielbiam. I właśnie do tego spięte włosy. Jadę po moją mamę i mam dla niej upominek. Tutaj właśnie mam upominek przygotowany dla mamy, bo przyszła niedawno paczka od Made in Lab. I kiedy zamawiam właśnie te zapachy, to wtedy właśnie daję mojej mamie. Sama sobie wybierze tym razem, nie wiem, na który się zdecyduje, zaraz przy niej otworzymy, powącha i da Wam znać przy Was. Zapytam się jej, czy tym razem możemy nagrać moją mamę, bo wiecie, jaka ona jest wstydliwa i nie bardzo. Ja tutaj przy wejściu zawsze mam jeden. Jak wychodzę, to się psikam. Mam też jeden w aucie, bo powtarzam, fajna butelka, takie bardzo duże opakowanie, bo tutaj mamy aż 100 ml, szklana buteleczka, taka bardzo solidna i te zapachy bardzo długo się utrzymują. Także jak tylko wrócę z moją mamą, to sobie to otworzymy i da Wam znać, który zapach podoba jej się najbardziej.
Can it just be us tonight? Under the night sky, gonna make my skin rise. Can it just be us tonight? Do you believe in magic? Comes from the inside. Do you believe in magic? Do you believe in magic? Comes from the
No to już widziałaś, u ciebie byliśmy tym autem.
Do you believe in magic?
A.
Do you believe in magic?
Dzień dobry.
Dzień dobry, nie? A dzisiaj był taki kurde wiatr wcześnie rano. Nie wiem, czy widziałaś, pewnie jeszcze spałaś. I się uspokoi.
Dzień dobry.
Dzień dobry, a dzień dobry. <laughs> Nie wiedziałam, że...
Mama nie chce nigdy, żebym ją nagrywała, tak chociaż troszeczkę się pokaż. Daj.
Nie wiedziałam, że nagrywasz.
Jedziemy do urzędu, wcale nie jest tak gorąco właśnie. Wieje jakiś wiaterek, bo w nocy była burza.
Mhm. No, była burza i rano był bardzo silny wiatr. Bardzo silny.
Do you believe in magic? Comes from the inside. Do you believe in magic? Comes from the inside. Do you believe in magic? Comes from the inside. Do you believe in magic? Comes from the inside.
A zobaczcie, jakie mamy ładne ciasteczka przyniosła moja mama. To znaczy, to nie są ciasteczka, to są takie mini lody. Bardzo ładnie się prezentują. Tu jest tiramisu, chyba truskawkowe tiramisu, coś tam, nie wiem. Bardzo ładnie to wygląda. Otworzymy ten 69, bo on jest zainspirowany, on mi się bardzo podoba. Zainspirowany Chanel Mademoiselle. Taki trochę dziewczęcy zapach, a ty lubisz troszeczkę takie bardziej intensywne, mniej kwiatowe. Ale już od razu czuć, widzisz? Jak otworzysz opakowanie.
Mhm.
I tu sobie najpierw sprawdź ten, a później zrobimy ten 09.
Słodki trochę, nie?
Jest słodki,
Ale bym powiedziała.
bo on musi troszeczkę na pewno, wiesz, jak psikniesz,
Ale pachnie bardzo ładnie.
ładnie, nie? Anastazja go bardzo lubi, ja też mi się bardzo podoba, bo w zależności jak będzie na tobie.
To potem w połączeniu ze skórą też. Mhm.
I ta 17 to jest akurat Carolina Herrera. Zobacz ten, który ci się podoba bardziej. Tu musisz otworzyć, no. Ta Carolina Herrera jest taka bardziej właśnie intensywna, bardziej już na wieczór. Teraz będzie pachnieć tu?
No, ten jest takie bardziej dla mnie.
Taki bardziej pod ciebie, bo bardziej tamten jest bardziej właśnie taki pod Anastazję, młodzieńczy, świeży, a ten,
Mhm. Tamten jest taki.
no on jest już taki i według mnie bardzo pod ciebie właśnie. A, bo ten był Mademoiselle Intense, a to jest 69 to jest Mademoiselle Intense, a ten 09 to jest Mademoiselle, ale spróbujmy tego 50, bo według mnie on bardziej będzie do ciebie pasował, bo 50 to jest najnowszy zapach Yves Saint Laurent, ten taki bardzo popularny teraz, Libre. I No.
Troszkę.
Zupełnie inny, nie? Też taki intensywny,
On jest taki świeży.
świeży, ale bardzo intensywny.
Intensywny.
On jest właśnie taki orientalny i kwiatowy. Sama nie wiem, wydaje mi się, że najbardziej podobała Ci się 17. 17 widzę, że Ci się spodoba, ale jak chcesz, to jeszcze ta 50. To... Bo ja często ich używam na zmianę i zobaczysz za chwilę, bo one też mają, jest ta nuta głowy, jest nuta serca, dokładnie.
Muszą. Musi się połączyć, tak.
I one tam uwydatnia się ten zapach tak powoli, one się bardzo długo utrzymują. Ty już miałaś kilka ich.
Tak. I wszystkie były fajne. Już nie pamiętam, który numer mi dałaś.
No bo już Ci się pokończyły właśnie i czekałam na to nowe zamówienie. I właśnie jak dotarło, to od razu pomyślałam, że coś zostawię Anastazji, bo jej ta 69 bardzo się podoba. A właśnie też coś dla Ciebie.
A ta 60 jaka jest? Bo jeszcze nie
No to jest to, co na pierwsze próbowałaś. To jest ta Mademoiselle Intense.
Nie, nie.
Tak, to to, co próbowałaś. Ten kwiatowy.
Tamto mówię.
To jest też Mademoiselle, ale nie Intense.
A, okej.
To jest ten sam zapach, tylko ten jest taki bardziej intensywny.
Tak, tak.
Ale ten taki wydaje mi się właśnie...
Tak jak mówisz, dla Anastazji, dla młodych dziewczyn.
Mi się podoba, jest delikatny, ale też już wolę takie zapachy bardziej intensywne. Ta 50 jest mocna. Ja wolę też tą 17. Według mnie ta 17 jest super, ale 17 to już chyba jest moje czwarte opakowanie.
Jest super. Jest bardzo fajny perfum jest.
No, bardzo fajny ten zapach jest. No to masz nowe perfumy.
Dziękuję bardzo.
Na koniec ważne info. Cały czas trwa wysyłka z DPD Pickup za 2 zł i dodatkowo kod rabatowy italian10 daje 10% rabatu na zamówienia. Za oknem niestety nie najlepsza pogoda. Zapowiada się na deszcz, ale chyba nie będzie padało, nie wiem, tak średnio. A tutaj mamy obiadek i sąsiad przyniósł mi warzywa z ogródka. Zobaczcie, jakie ładne, dorodne pomidory. Te uwielbiam. Po prostu pycha. Super duże cukinie. Fajnie jest mieć takich sąsiadów. Tutaj kupiłam kilka dni temu czereśnie, ale takich czereśni to od dawna nie jadłam. Słodkie, twarde, naprawdę takie super dojrzałe. Genialne są. Tutaj mamy też figi, czyli, ale we Włoszech to nie najlepiej brzmi. Kiedyś Wam wytłumaczę dlaczego, ale no, ma to inne znaczenie. I tutaj mamy zimny makaron z mozzarella di bufala. Także szybko zjemy obiad i jedziemy, bo muszę jechać na wizytę do szpitala.
Dojechaliśmy do outletu, żeby zrobić małe zakupy, bo Gabriele potrzebuje buty do piłki nożnej, bo teraz zaczyna drugi gres taki sportowy, gdzie będzie miał różne zajęcia sportowe i bardzo dużo piłki nożnej. I właśnie okazało się, że jego buty są za małe. Już ma 42 rozmiar, także ma naprawdę dużą stopę. I właśnie przyjechaliśmy do outletu Adidas, Nike, takie sklepy, które odwiedzamy zawsze, żeby właśnie kupić jemu buty takie, wiecie, już pod szkołę, takie, wiecie, do codziennego chodzenia, ale i też takie sportowe właśnie do grania w piłkę. Jest bardzo dużo ludzi, no bo wiadomo, oferty są świetne.
Che belle, queste sono belle.
Szukamy butów dla Gabriele. Zobaczcie, jakie ładne, tylko że te się szybko ubrudzą. Bardziej bym wolała, żeby wziął jakieś takie zielone albo w takim kolorze fajnym. Podobają mi się. Czerwone to już takie bardziej odważne. Anastazja już ubrała nowe buty, bo uważa, że do długich spodni one pasują. Te właśnie z języczkiem LT. A teraz szukamy dla Gabriele, ale Gabriele podobają się takie buty, które nie podobają się Anastazji. I on później, no zobaczcie, jakie fajne, no te są super.
Allora, sento il piede più fermo, cioè più comoda, diciamo.
I co?
Vabbè, adesso come te ti direi questa, però questa è più comoda.
Cioè, guarda, c'era la ragazza che rideva, ha visto anche lei, avrà detto cavolo, ma guarda.
Tym razem Gabriele zadowolony po zakupach i kupił, znaczy babcia mu kupiła dwie pary butów. Dziękujemy. Wyszłam ze szpitala. Odebrałam, co miałam. Tu mam dwa zaszczyki Salvavita z adrenaliną. Dzisiaj rano ubrałam sukienkę, bo było gorąco. Później przyszła burza, lał deszcz, było chłodnawo. A teraz znowu chyba mamy ze 40 stopni, jest mi zbyt gorąco. Tak to właśnie jest we Włoszech w okresie letnim. Dostałam dwa zastrzyki. Zazwyczaj dawano jeden na rok, a teraz jakoś dziwnie dwa. Normalnie on kosztuje 78 euro, a ja go dostaję gratis ze względu na to, że jednak moja alergia jest, no taka wiecie, no niebezpieczna i po prostu należy mi się od państwa. Tak wygląda ten zastrzyk. Nie wiem, czy kiedykolwiek widzieliście. Dostaję do tego też takie opakowanie, żeby to móc, tak widzicie, Nosić do torebeczki i bardzo wygodne. A teraz jadę po dzieci, po moją mamę, bo podczas mojej wizyty w szpitalu oni byli w centrum handlowym, żeby kupić jeszcze inne rzeczy, bo babcia rozpieszcza. Jak babcia zabiera nawet zakupy, to zawsze jest high life. Po prostu babcia wydaje na buty, ubrania, wiecie jak to jest. Babcia zawsze pozwoli na więcej niż mama. Gotuje się. Chciałabym wam powiedzieć, ile jest stopni. Poczekajcie, mogłam wziąć drugie auto, a tutaj 35 stopni. No super, bo rano było no cieplutko, fajnie, ubrałam sukienkę, było super. Później wróciłam do domu, zjedliśmy obiad i naprawdę zrobiło się brzydko. Lał straszny deszcz, więc wiecie, stwierdziłam, idę do szpitala, nie chcę taka w sukieneczce letniej latać. Ubrałam długie spodnie, co prawda bardzo przewiewne i taką lnianą bluzeczkę, ale mimo wszystko jest mi zbyt gorąco. Co ja bym teraz dała, żeby mieć taką sukienkę. No nic, lecimy po nich i zobaczymy, co jeszcze upolowali. Idą po zakupach. Zaraz sobie zobaczymy, co upolowali. Jeden z tyłu. Ale takie widzę nieduże zakupy, także nie jest źle.
Cześć, kochanie.
<laughs>
Witam Was w kolejnym vlogu.
Cosa fa lui?
Che prima ho bevuto la Coca-Cola, lo sai, Coca-Cola è dolce.
A co, byliście w McDonaldzie? No i jeszcze w McDonaldzie byliście.
No to jakąś merendę musieli zjeść, nie?
Ono jasne.
No.
Wykorzystali na maksa, że babcia jest.
Nie, oni w ogóle, oni to jest tak ciężko im coś dać, bo oni nie chcą i nie chcą i nie chcą. To naprawdę, to powiem ci, to jest szok.
Tam teoretycznie pije się wodę, jeśli w butelkę się podstawi, ale widzę, że jakoś dają radę.
No dobra, tam na pewno nie jedni. Też tak.
Daliście radę?
Eh? Io avrei paura.
Co kupiliście?
Allora tu hai fatto tutto?
Sì.
Beata, hai fatto?
Ja wszystko.
Fatto tutto.
Zrobiłam wszystko, załatwiłam. A wy?
Guarda che bella magliettina che mi sono comprata.
Anche noi. Anche noi abbiamo
È quella che non mi avevi comprato tu l'ultima volta, con la schiena tutta scoperta.
A, piękna.
Che volevo comprarmi. E poi ho comprato il body nero.
Czarna? O, a Gabriele?
Io ho preso i pantaloni.
trovato sicura.
Jordan. Na pewno. Jak normalnie zapachniało, jak wsiedliście do auta.
No to tak, cały czas czy ten
Wciąż czuć jeszcze ten...
Tanto c'è lo scontrino, mamma.
perfum.
No to wymienimy najwyżej jakby coś, ale nie sądzę.
Dove ce l'hai il scontrino?
No ty ogólnie nosisz S, teraz cię wyciąga bardzo w górę, nie wszerz.
No. Fai vedere.
Pokaż mi tutaj te spodenki, to zobaczę od razu.
Ma oh, state calmi.
Tak, o, zobaczę.
Sono questi.
Od razu będę widać.
Pokaż mi je.
Daj mi tylko scontrino.
Guardo io, tanto io lo so.
A nie, no szerokie pokaż.
Sì, va.
Wróciliśmy do domu i tak wyglądała moja stylówka dzisiaj. Naprawdę było mi w tym bardzo gorąco. Te spodnie są naprawdę bardzo wygodne i lekkie, ale ta bluzka już troszeczkę mniej. Kiedy jest na zewnątrz 35 stopni, no to niestety się to nie nadaje. Tutaj zakupy. Gabriele kupił sobie buty, bo dzisiaj idzie na zajęcia. Teraz Gabriele kaszle, wcześniej mama. Co to w ogóle ma być? Była super promocja, naprawdę. Zobaczcie, one 70 euro kosztowały, a później w outlecie 48. I tutaj też kolejne Nike. Jaką on ma dużą nogę. Też bardzo ładne. I one też były w super promocji. Tutaj macie promkę. Nie napisana jest, widzicie. Ja później nie pamiętam tych cen. W każdym razie coś około 60 euro kosztowały te buty. Chciał szare, ale już nie było jego rozmiaru. I spodenki pokażesz? Tutaj coś jeszcze. O, ma! Tutaj dwie rzeczy są, nie jedna. Co to znowu upolowałeś? A, nowy pop-up. Kto to jest? Deadpool. Gabriele zbiera takie rzeczy w pokoju, na biurku ma. I spodenki, które strasznie są modne tutaj we Włoszech, czyli spodenki oczywiście Jordan. Czarne, klasyczne. Miejmy nadzieję, że trochę ponosi, bo rośnie jak na drożdżach. I coś słodkiego. Pokaż się w tych nowych rzeczach. Nastazja schodzi w nowym. A ładna bardzo ta bluzeczka. A bo tu jest niespodzianka. To jest przód, a teraz tył.
Pronti?
A! No, too much.
Bella, vero? Adesso vi faccio vedere il body e i pantaloncini.
Ty jesteś bez biustonosza? Gdzie tu tak szybko rośniesz? Co to w ogóle ma być? Bardzo ładna. No, fajnie to wygląda. Super.
Bella.
A następna?
Adesso vi faccio vedere il resto. Aspetta.
A, to takie klasyczne body.
No, ma tutto il
A, też ma odkryte całe plecy.
tac e poi questi qua sono i pantaloncini.
I to takie... A, i spodenki sobie nowe kupiłaś. Nie, no żartuję. 30 par spodenek ma.
Li abbiamo neri. Molto carini.
Teraz moja mina. Ma chyba z 20 par spodenek, albo i więcej. Po co ci kolejne?
Lo sai che sono belli questi pantaloni, veramente
Sono belli, vero? Stanno bene?
Nie no, tutaj strasznie krótkie.
ragione. Fa vedere sopra.
Guarda che bello tutta la schiena scoperta.
Veramente sono belli.